Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego września na live.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku na C S G O Skinsie. Dzisiaj odcineczek, którego totalnie nikt się nie spodziewa, bo robimy kosę ze skrzyneczki dziewięć za dziewięć złotych i trzy grosze. Jest to skrzynia naprawdę totalnie nieotwierana, jest to skrzynia C S-owa, więc może być naprawdę przeróżnie. Pamiętajcie o kodzie WOWKETY, dziesięć procent więcej przy wpłacie, dwa dziesięć na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. No i okej. Dzisiaj słuchajcie, chodzi nam o skrzyneczkę, schodzimy sobie niżej, niżej, niżej. Jest to skrzyneczka kolekcji Overpassa dwa tysiące dwadzieścia cztery. Skrzyneczka odwzorowana praktycznie no jeden do jeden do tego, co po prostu znajduje się w C S-ie, więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to się nam pokaże. Ja się na nic nie nastawiam, że tak powiem. Chociaż tutaj są szanse naprawdę ciekawe na te skiny, no nie? Jako C S-owa skrzyneczka naprawdę wygląda jako jedna z nielicznych na bardzo ciekawą. Więc zaczynamy dzisiejszy opening. W sumie będziemy otwierać sobie po dwie skrzyneczki. Dzisiejszy odcinek również wykonywany starą metodą, e, czyli po prostu będziemy otwierać tylko skrzyneczkę bez bitew, no i zostawiamy po prostu tylko te skiny, które są faktycznie dobre. Słabych się pozbywamy. Gorzej, jeśli będzie sytuacja, że żaden dobry, no nie no, jest, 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 dobra, jest od razu A W P-czka, pięknie, cudownie, nie wie, ja pier... Mamy, mamy to, mamy to, widzowie, mamy to, mamy to, co jest, co tu się, czekajcie, czekajcie, ja chcę to, ja pierdzielę, jakim ja jestem fartem cudownym. Jakim ja jestem cudownym fartem, zobaczcie, najlepszy możliwy stan Factory New. No i co, koskę dzisiaj zrobiliśmy ze skrzyneczki, której myślę, że nikt się nie spodziewał. Nie no, niektórzy może się spodziewali. Ja aż tak się nie... Ja pierdzielę, że aż tak łatwo. Że aż tak łatwo to pójdzie, to się nie spodziewałem. Mamy przed sobą jeszcze sporo otwarć tutaj, widzowie, więc jest szansa na Supreme Knife Case'a, czyli skrzyneczki, której praktycznie nigdy nie otwieramy w takich odcinkach. Jest to najmocniejsza skrzyneczka z kosą, dużo, dużo droższa, no ale dzisiaj nadzieja naprawdę jest na tę skrzynię. Dzisiaj nadzieja naprawdę jest na to, że faktycznie może nam siąść skrzyneczka Supreme Knife Case, więc zobaczymy, czy to się faktycznie powiedzie, czy do kompletu dzisiaj zdobędziemy też rękawice. No różnie może być, naprawdę przeróżnie. X M K nam teraz siada, ok, więc X M K jak najbardziej w porządku. Ej, nie wiedziałem, że aż tak. No Factory New. Co do stanu skinów, które ci nam wypadają, naprawdę super fart, super fart co do stanu skinów, no nie?
bo tylko wystarczyłoby pozmieniać to na Battle Scaredy i już bym tak się nie cieszył, ja już takiej super pozycji w dzisiejszym odcinku byśmy nie mieli, a jednak, słuchajcie, a jednak skrzyneczka, której nigdy praktycznie nie otwierałem, ona możliwe tam jednosztukowo się pojawiała czy coś. Zobaczcie, co dzisiaj zrobiła. Nawet nie wiedziałem, że to są takie trafy. Ja myślałem, że to jakaś kostka czy coś, a tutaj faktycznie jest fajnie zbalansowana skrzyneczka, której ja praktycznie wcale nie używałem. I tutaj, no, jest mój błąd na pewno. Skrzyneczka będzie się pojawiać w odcinkach. Nie aż tak wiecie, że super mocno, bo też to jest skrzynia taka, że tak jak widzicie, no nie, nie, że sporo jest tych skinów dużo, dużo słabszych, ale te szanse na te skiny bardzo dobre są naprawdę, co do ceny skrzyneczki, naprawdę super, no nie, zbalansowane. O to mi w tym wszystkim chodzi, no i dobra. E, ostatnie otwarcie, słuchajcie, ostatnie otwarcie teraz, nie, nie jest, nie jest ostatnie, czekajcie, bo tamtych skinów się w sumie pozbyliśmy, e, więc nie jest, więc tutaj możliwe, że jeszcze wpadnie nam, ej, no mamy następne, no i dobra, jeszcze pojedyncze jakieś pewnie może siąść, ewentualnie podwójne, nie no, pojedyncze raczej, więc oj, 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 pojedynczego też nawet nie będziemy mieli, więc słuchajcie, mamy trzy dobre takie trafy zdobyte dzisiaj. No ale co by tutaj nie mówić, te trafy są naprawdę super, nie, więc koska już wpada do nas na samym starcie. Tu jest ten Supreme Knife Case, no nie, no ale nie daliśmy rady, więc dzisiaj sto procent na kosę, skrzyneczka jest kliknięta praktycznie na starcie odcinka. Dawaj te Crimsony, ej, Crimsony, czy one są zniszczone? Chyba nie są zniszczone, co? No i co, bardzo fajne Crimson Weby nam siadają tutaj, dodatkowo punkty eventowe do wykorzystania. No i co, mamy jeszcze sto osiemdziesiąt złotych, moi drodzy, sto osiemdziesiąt złotych. Więc to też nie jest mały budżet, można coś z tego podziałać. I nie wiem, czy nie zrobić teraz bitwy tej overpassowej, no nie, z tej skrzyni overpassa. Ja chyba tak zrobię. Ja chyba tak zrobię, za stówę taką bitwę bym chciał. Dobra, jedenaście skrzyneczek byśmy sobie strzelili na cztery osoby. Czteroosobowa bitwa, możemy sobie na to pozwolić, na taką, że tak powiem, zabawę w dzisiejszym odcinku, bo nam super poszło, słuchajcie, zdobyliśmy elegancko W P. No dobra, ty ktoś się niecierpliwi, ale chwileczkę poczekajmy. Dobra, będziemy dodawać, bo widać tutaj już jest Anna Maria Żukowska, jest no bardzo, bardzo zdenerwowana widocznie. Yy, nie wiem, kto to totalnie jest, ale jak ktoś się pod kogoś podszywa. Tak to wygląda. Więc co tutaj będzie działo się dalej? No, słabe skiny, tylko Alex, słuchajcie, X M K trafia w Wellwormie. No ale spokojnie, wiemy jaka skrzyneczka jest, więc na te jedenaście skrzyneczek ja bym się spodziewał u mnie jakiegoś jednego bardzo fajnego trafu. Tak bym się nastawiał, no nie? Że będą jeden, ewentualnie dwa bardzo fajne trafy yy, i tyle, tylko te fajne trafy mogą no, przewyższyć wartość samej bitwy, tak myślę. Nie, więc zobaczymy, tutaj bardzo blisko też był kałaszek u Alexa, no ale też mu nie siadł, więc na razie no mnóstwo słabych skinów, to jedynie mamy mnóstwo
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
słabych skinów i tutaj ten ziomeczek, słuchajcie, zgarnia prowadzenie dzięki właśnie stanowi Factory New.
No i zobaczymy. Czy ja zdobędę jeszcze coś potężnego, słuchajcie? Czy ja zdobędę jeszcze coś potężnego? Jestem bardzo chętny na potężny traf z C S G O Skinsie, więc możesz mi go zarzucić. Możesz mi go jak najbardziej zarzucić. Tutaj A W P bardzo blisko. No ale też nie, nie siada tutaj i słuchajcie, no niestety nie tym razem, ale e, tutaj nie, no dobra, zwyciężył. Zwyciężył, udało mu się. Idziemy, strzelimy sobie z dwie babeczki. Jedna, druga, okej. Okay. Zostaje nam osiemdziesiąt dziewięć złotych. To też nie jest nadal mało, moi drodzy. Coś tam pomyśleć. Ja underdoga może bym zrobił, wiecie? E, Jest taki odcinek z taką sytuacją, więc może i by underdoga się zrobiło na trzy osoby. Dajmy trzy płyty. Usen Glock, więc może jakiś fejdzik tutaj siądzie i przywieszki bym chciał do tej bitwy. Nawet większej troszeczkę ilości. I, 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 i co bym chciał z tych skrzyneczek toolboxa? Może być też toolbox. No i mamy te dziewięć złotych, więc dwa toolboxy sobie damy. No i dobra, jedenaście skrzynek, trzy osoby i underdog, więc tutaj musi mi pójść najgorzej, słuchajcie, ze wszystkich, żebym zwyciężył taką bitwę. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, jest jeden przeciwnik, jest drugi, więc mamy dwóch chętnych przeciwników na bitwę underdogową i jak to się zaczyna? Zaczyna się nie wiadomo jak. No StatTrak po mojej stronie, więc niestety też najlepszy skin. Tutaj jeśli zdobędą StatTraki, to mnie przegonią. No nie zdobyli StatTraków. Tutaj Chain, no to ziomeczek traci prowadzenie. E, wiadomo. E, co jest dalej? No Cyrex no na pewno nie będzie mi tutaj pomagał, chociaż też nie jest jakiś super mega dobry, całe szczęście. Mm, tutaj czy coś się złego wydarzyło? Może być, może być nadal. Mm, nic takiego mega mocnego się nie wydarzyło, bo do prowadzenia naprawdę niewiele mi tutaj brakuje. Zobaczymy, jak pójdzie na przywieszkach, bo to może być naprawdę kluczowe. To, jakie przywieszki nam polecą, więc zobaczmy sobie. Bardzo blisko, jedna, najmocniejsza to była przywieszka. Kurde, teraz nie zobaczę, czy jedna z najmocniejszych. Możliwe to była najmocniejsza przywieszka, jaka jest po prostu dostępna w skrzyneczce. No i dwie ostatnie skrzyneczki do prowadzenia są minimalne rzeczy, a gościu zdobywa Asimowa, co znaczy, że prowadzenie jest moje. No i dobra, ostatni toolbox. No i piękne zwycięstwo. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jest to piękne zwycięstwo, słuchajcie. Piękne zwycięstwo na underdogu, więc underdoga kontynuujemy, tylko weźmiemy sobie teraz e, troszeczkę lepsze skrzyneczki. Weźmy sobie Lovely, Striking Ninja i Ninja. Ok, na tym oprzemy sobie naszą kolejną bitwę. Yy, ok, coś takiego byśmy sobie wrzucili. Czekajcie, albo inaczej. Zrobimy sobie to tak. Mm, no i teraz siedem to by było pod Ember Case'a raczej dobra opcja. No i okej, dziewięć skrzynek tym razem, trzy osoby i underdog ponownie. To jest raczej ostatni underdog, no nie? Nie, raczej nie będę podejmować się większej liczby underdogów, wystarczy.
Również bardzo szybko znaleźli się przeciwnicy, więc gracze na stronie to chyba lubią bardziej underdoga, no nie? Ja tak kurczę jestem tak średnio nastawiony do tego trybu, a tutaj zobaczcie, każda bitwa, co się nie ustawi na underdogu, moment i wypełnia się przeciwnikami. Więc to też ciekawe, myślę, że zagadnienie. No i lecimy, słuchajcie, lecimy z battlą, na razie prowadząco, bo no tutaj pozdobywali coś tam, pozdobywali coś tam, tu w fajnym stanie Cyrex będzie, no nie, u Pilosa. No właśnie, Factory New. Oj, kurde, to może być bolesne otwarcie dla mnie, ale bardzo małe różnice i teraz ponownie przechodzi na mnie prowadzenie, więc Suszek niestety, ale no i teraz, nie, Guardian jest, no nie? Guardian też może być spoko, jasne, że jest spoko. No i co, jest to zwycięstwo, czy nie ma? Cortex, kurde, nie no, jest spoko. Nadal jest spoko, nadal jest spoko. Oj, nie, też będzie, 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 tak jest, piękne zwycięstwo. Ej, Underdog prowadzi nas prosto, słuchajcie, po koskę. Więc no, drugą do kompletu, nie no, rękawice nawet mogą być, no nie? Dobra, zobaczymy, może akurat, może akurat się nam to uda, bardzo bym chciał. Dobra, trzysta siedemdziesiąt pięć, do... skłamałem, nie był to ostatni Underdog, nie, niech dzisiaj po prostu los odcinka zależy po prostu e, od Underdoga. Dangery, cztery sztuki. Damy sobie All Starsa jednego, bo mu tak do końca nie ufam. E, damy sobie też jedną tą nową, bo też jej jakoś do końca super nie ufam. E, i, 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 i reszta to może te Dangery niech lecą, co? Albo zboostowany Duck Case. No kurczę, Duck Case'owi jeszcze bym troszeczkę zaufał. E, I do tego wszystkiego mamy możliwość dodania sobie jakiegoś tam Ember Case'a pewnie. Mm, powinno być, jak najbardziej powinno być. O nie, kurczę, żebym zrobił maksymalne. To by jeszcze było, przyblokowałem tutaj jakieś te... Dobra, tu jest jakiś skinek. Pozbądźmy się go, bo te punkty i tak by na to wystarczyły. Tylko nie dodałem całych, kurde. Dobra, nie, trzy osoby i underdog. I tutaj już naprawdę to jest batla o minimalnie rękawice, maksymalnie to jest Supreme Knife Case lub właśnie skrzyneczka z kostką. Więc wypełniałem, znaczy wypełniałem, poczekajmy, bo te underdogi faktycznie się wypełniały, nie wiem jak te, jak te wyżej po prostu budżetowe. Chłopaki też mogli się po prostu wystraszyć, bo poprzegrywali tam te bitwy. Nie no dobra, wypełniajmy, wypełniajmy, nie będziemy tutaj czekać. Będziemy startować battle. No i co, dziesięć skrzyneczek tutaj mamy do naszej dyspozycji i co tutaj się dzieje, słuchajcie, co tutaj się dzieje? Lecą, lecą, lecą i niestety jest to underdog, moi drodzy, więc ten traf, który no mam, ja kurde, mam problem, naprawdę mam problem tutaj. Oj, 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 ale se zrobiłem problem, ale o, super, super, to mi się podoba, to mi się podoba, Adrian, mm, dawaj teraz jakąś super e, naklejeczkę. Dobra, czekajcie, łańcuszek, kurczę, mm, mi się tutaj odkleił. P, p, p.
Yy, no i nadal niestety, nadal słuchajcie, do, kurde, to nie ten skin. To nie ten skin i co będzie? Ej, może być fajnie, może być aj, Battle Scarred i Field Tested, Battle Scarred i Field Tested, a mogło być naprawdę bardzo przyjemnie, żeby to było w lepszym stanie, no ale niestety nie. Minimalnie, słuchajcie, minimalnie przybrakło, żeby to po prostu zwyciężyć, ale nie tym razem, ale kurde, jak to już pięknie się wszystko rozgrywało, to naprawdę niesamowite, koskę i tak zdobyliśmy, więc naprawdę elegancki odcinek, ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.